dwadzieścia jeden dni do mego ślubu w Chorwacji oraz dwadzieścia jeden dni na to, żeby zrobić formę życia. Trzy tygodnie! Trzy tygodnie! Czasu tak niewiele, a jeszcze w piątek będzie ciężkie chlanie, także moja forma na pewno trochę na tym ucierpi. Mamy szóstą rano, jedziemy do roboty. Wyspany jestem średnio, ale energię mam od ciula. Elo.
Godzina szesnasta. W zasadzie zaparkowałem, jestem zaraz na siłowni. Dzień był ciężki, mam nadzieję, że trening będzie lżejszy niż ten dzień. Zaczynamy od siadów, sto trzydzieści kilo, trzy serie, pięć powtórzeń. Z siadów jestem bardzo dumny, siły jest tam naprawdę sporo, chociaż teraz widzę, że deczko mogłem jeszcze niżej schodzić. Po udanych siadach idziemy na nieudaną klatę. sto pięć kilo, trzy serie, cztery razy. Niestety nie poszło tak jak planowałem. Wiosłowanie, czyli klasyczek dla mnie na plecy, sześćdziesiąt pięć kilo, trzy serie, dziewięć powtórzeń. Na bicepsik dwadzieścia kilo, trzy serie, siedem powtórzeń. I z racji, że dzisiaj nie mogłem znaleźć ciężaru na dipy, musiałem założyć trzydzieści pięć kilo i zrobiłem to trzy serie, siedem razy. Słuchajcie, to arcydzieło za chwilę trafi do moich ust. Najlepsze jedzenie na redukcji, kurczak, ryż, warzywa, makrosiki tutaj. Trening był dobry, ciężki, wszystko jest ok, jest mega późno, jest dwudziesta. Idziemy montować film, ale najpierw jem. <laughs>